Tak wyeliminujesz wciornastki ze swojego ogrodu raz na zawsze. Te niepozorne, ruchliwe owady potrafią zdewastować ogród w błyskawicznym tempie. Wysysają soki z roślin, niszczą liście i deformują pąki. O ich obecności świadczą żółte plamy na liściach, błyszczące smugi i czarne punkty, czyli ich odchody. Gdy zauważysz te oznaki, przygotuj domowy oprysk. Pokrój na mniejsze kawałki dwa ząbki czosnku. Czosnek działa jak naturalny antybiotyk. Ma właściwości bakteriobójcze, przeciwgrzybicze i odstraszające owady. Przełóż do wysokiego naczynia. Wlej pół litra wody. Najlepiej, aby była to ciepła woda. Wymieszaj. Na tarce zetrzyj kostkę mydła, które pełni rolę emulgatora i pomaga roztworowi lepiej przylegać do powierzchni liści. Dodaj mydło do naczynia. Mieszaj, aż całość się spieni. Taką mieszankę zostaw na około godzinę. Po tym czasie przecedź miksturę i przelej do butelki z atomizerem. W bezdeszczowy wieczór dokładnie spryskaj zainfekowane rośliny. Już po kilku dniach wciornastki całkowicie znikną z ogrodu. Rośliny znów będą bujnie rosnąć. Regularne stosowanie oprysku zapobiegnie ich nawrotom i ochroni twoje rośliny na dłużej.